Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na YouTube. Chciałabym nagrywać dla Was filmy o mnie, o moich kosmetykach, jak i również o zdrowej żywności. Pierwszy mój filmik będzie o moich nowościach kosmetycznych, a więc zacznę od pierwszych z nich. Pierwszą rzeczą, którą jest to szampon suchy z firmy Batiste. Kupiłam go na Allegro, ponieważ w żadnym sklepie w Polsce, w Olsztynie go nie mogłam znaleźć. Uważam, że jest on idealnym rozwiązaniem dla nas wtedy, gdy musimy wyjść z domu, a nie mamy czasu umyć włosów, więc warto popryskać sobie nim włosy. Włosy wtedy będą w lepszym stanie, będą odświeżone i na pewno będą dużo lepiej wyglądały niż przed umyciem. Naprawdę polecam Wam. Kolejną rzeczą jest maseczka do twarzy z firmy Avon Planet Spa Heavenly Hydration. Nie wiem, czy dobrze czytam. <clears throat> Bardzo uwielbiam maseczki z tej serii. Moja cera wygląda po nich lepiej, jest oczyszczona, nawilżona, jak i również odświeżona. Naprawdę polecam. Następną rzeczą jest również z firmy Avon mgiełka do ciała Celebre. Uwielbiam jej zapach, jest taki trochę mocniejszy, ale kwiatowy. Mam również perfumę z tej serii. Polecam, piękny zapach i nawet dość długo się utrzymuje. Kolejną rzeczą jest dezodorant z firmy Garnier Mineral. Jest to w sumie antyperspirant, jest to moja pierwsza rzecz z Garniera. Jest to dezodorant Garnier Mineral Invisible, który można używać do rzeczy czarnych, białych, jak i kolorowych i nie powinien ich brudzić. Jeszcze go nie testowałam, ale na pewno Wam dam znać, jaki jest. Kolejną rzeczą jest fluid do twarzy rozświetlający z witaminą Duo C z firmy Lirene Dermoprogram. Jest on beżowy z numerem 03. Słyszałam bardzo fajne opinie na temat tego produktu, dlatego go zakupiłam. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Kolejną rzeczą jest płyn micelarny do demakijażu z firmy Kolastyny. Jest to mój pierwszy produkt z tej firmy, dlatego nie wiem, jakie są po nim efekty, na pewno Wam dam znać. I ostatnią moją rzeczą jest, w sumie są Sole do kąpieli z firmy Be Beauty Spa. Mam już sole z tej firmy, z tej serii. Natomiast zobaczyłam nowości i zakupiłam takie dwie. Pierwsza jest o zapachu lawendy. Jest to sól relaksująca. Zapach ma dość mocny, intensywny. Taki trochę męski nawet. Drugą solą jest... Druga sól jest o zapachu trawy cytrynowej i bambusa. Jest to sól odświeżająca. Zapach ma taki bardzo świeży, orzeźwiający. Piękny, podoba mi się. No, super. I są to moje ostatnie produkty, które Wam pokazałam. Jest to mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość, cierpliwość. Jeśli Wam się podobało, to proszę o komentarze poniżej. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam. Pa.